Zanim zaczniemy, chciałbym zaznaczyć, że nie mam dużego doświadczenia z pierwszym Gothiciem. W czasach, kiedy był popularny w Polsce, przesiadłem się już na konsolę i zwyczajnie mnie ominął. Próbowałem grać później, ale dziwne sterowanie, które jest rozbudowanym modelem z Tomb Raider, i toporny interfejs sprawiły, że zwyczajnie nie mogłem się dostosować. To powiedziawszy, z ogromną ciekawością włączyłem nowe demo remake'u Gothica robionego przez THQ Nordic Barcelona. Tak jest, za ten projekt odpowiada zupełnie nowy zespół. Prawdopodobnie dlatego, że Piranha zajmuje się kontynuacją dla swojej innej gry, Elex. Wczoraj rzucono do internetu grywalny teaser, czego chyba nikt się nie spodziewał, który możesz ściągnąć i sprawdzić samemu, jeśli tylko posiadasz na Steamie jakąkolwiek grę Piranha Bytes. Demo rozpoczyna się, kiedy bezimienny zesłaniec zostaje wysłany do kolonii karnej znajdującej się po drugiej stronie magicznej bariery. Zamiast jednak być rzuconym w przepaść, jak w oryginale, zjeżdża sobie spokojnie windą, która wkrótce zostaje zaatakowana przez nieznanych sprawców. Po kilku chwilach błądzenia w ciemnościach główny bohater znajduje połamany miecz i całe stado zębaczy, przed którymi, tak jak w pierwowzorze, choć wtedy to byli ludzie, ratuje go Diego, przywódca cieni w tak zwanym starym obozie. Pierwsza uwaga, która natychmiast rzuca się w oczy, a raczej w ucho po odpaleniu gry, to fakt, że bezimienny tym razem nie chce się zamknąć. Co chwilę rzuca dość idiotycznymi tekstami, które kompletnie nie wnoszą nic do niczego, nie rozbudowują świata, nie przekazują informacji o bohaterze, po prostu irytują.
Worst prison ever. Definitely. I have to get out of here as soon as I can.
Po chwili dostajemy małe przedstawienie realiów i zostajesz wysłany na swój pierwszy quest – znalezienie sobie jakiegoś przyzwoitego miecza. W całym demku możemy znaleźć tylko maleńki wycinek gruntu, który odpowiada terenom z pierwowzoru. Prawie cała lokacja to zupełnie nowy teren, który został zbudowany z myślą jako początkowa arena, w której możemy nauczyć się podstaw mechaniki, tego jak działają questy i tak dalej przed rozpoczęciem właściwej przygody. Warto jednak zaznaczyć, że niekoniecznie tak to będzie wyglądało, kiedy dostaniemy w ręce pełną wersję. To demo, więc naturalnie twórcy musieli oddzielić gracza od otwartego świata. Możliwe, że to miejsce będzie pełnić jakąś zupełnie inną funkcję w ostatecznym dziele lub że będziemy mogli je ominąć kompletnie. Jest wiele pozytywnego, co mam do powiedzenia. Po pierwsze, wygląda na to, że gra będzie bogata w wybory i konsekwencje. Nasz pierwszy quest możemy wykonać na wiele sposobów. Znajdziemy mieszkańca starego obozu, Kaidena, poszukującego czegoś pośród pobojowisk. Dowiadujemy się, że dwóch jego towarzyszy zaiwaniło mu cenny dla niego wisiorek. Po odrobinie poszukiwań znajdujemy tych dwóch przyjaciół w morderczej walce. I po pokonaniu zwycięzcy możemy go zajumać, możemy go oszczędzić i wyleczyć, potem możemy również znaleźć wisiorek i oddać go właścicielowi, albo zatrzymać dla siebie i wymienić na naprawdę pokaźną nagrodę.
Długość questa i nagroda zależne są od tego, jak wiele czasu poświęcisz, jak bardzo jesteś postrzegawczy i na ile zdecydujesz się na zboczenie z trasy. Jeśli questy w głównej grze będą działać podobnie, wydaje mi się, że jesteśmy w dobrych rękach. Oczywiście sterowanie zostało gruntownie przebudowane i korzysta z bardziej sprawdzonych współczesnych rozwiązań. Walka w tej chwili korzysta z systemu podobnego do For Honor. Prawym analogiem będziemy kierować pozycją naszego miecza, a lewym poruszać postacią. Jedna bardzo ważna uwaga, graj na padzie. Obsługa klawiatury i myszki praktycznie nie istnieje. System walki wymaga znacznego dopracowania. Postać nie zawsze odpowiada na wszystkie nasze komendy i jest wyraźne opóźnienie pomiędzy wciśnięciem przycisku a akcją na ekranie. Dodatkowo jest też system parowania, który umożliwia nam w ostatniej chwili odbić cios przeciwnika, ale animacje właściwie uniemożliwiają odpowiednie wyczucie czasu, żeby ten manewr wykonać za każdym razem. I wygląda na to, że twórcy postanowili zmienić nie tylko sterowanie, ale i przedstawienie niektórych bohaterów i potworów. Diego na przykład nie sprawia już wrażenia cwaniaka oportunisty, tylko od razu otacza się ojcowską opieką. Właściwie troszkę za bardzo zrobiono z niego Ramireza z Nieśmiertelnego. Ale generalnie sposób opowiadania historii zdaje się dużo bardziej przypominać gry z ostatnich lat. Bezimienny nie jest już kompletną sierotą w świecie, który go nie chce. I to może być plusem lub minusem, zależnie od tego, jakie były twoje odczucia względem pierwowzoru. Muzyka wydaje się być silnie inspirowana Wiedźminem. Podczas walki cały czas zastanawiałem się, kiedy wyskoczy wokal ze słowiańskim białym śpiewem. Klimat jest odczuwalny i jest też trochę przaśnego humoru, za który wielu ludzi tak bardzo kocha oryginał. Jest kilka rzeczy, które to demko obiecuje. Ekran rozwoju postaci sugeruje dokładnie ten sam lub przynajmniej bardzo podobny, unikalny system levelowania, jaki był w pierwowzorze. Przypominam, że tam nie można było po prostu podbić sobie umiejętności od tak sobie po zdobyciu odpowiedniej ilości punktów doświadczenia, trzeba było jeszcze znaleźć odpowiedniego trenera, który dopiero po uiszczeniu odpowiedniej opłaty zgodziłby się zrobić to dla ciebie. Jest też ognisko i po dokładnych poszukiwaniach udało mi się znaleźć dwa przepisy. Gdzieś tam w jakiejś dziurze, za chaszczami, gdzie musisz spaść, a potem łazić nad przepaścią. No tak jak na Gothica przystało. Tutoriale sugerują też system polowania, w którym musisz odłożyć kawałek mięsa i nim zwabić zwierzynę, ale nigdy nie udało mi się tego uruchomić. Z przykrością muszę jednak przyznać, że ten teaser dotknął szereg dość nieprzyjemnych problemów technicznych. Jest kilka miejsc, w których gra może potężnie się rozkraczyć. Postacie mogą częściowo wpaść pomiędzy elementy mapy, efekty mogą przypadkowo się wyłączyć. Raz mój gieroj w ekwipunku nie pasował do stworzonej dla niego ramki, nie jestem pewien dlaczego. Nie spodobał mi się też cały post-processing. Wszystko jest przesycone kolorami i przejaskrawione, co nie pasuje do opresyjnej atmosfery, która powinna być budowana przez kolonię karną zamknięta pod kopułą magicznej, nieprzenikalnej bariery.
Co ciekawe, tego problemu w ogóle nie ma, jeśli wyłączymy efekty specjalne. Światło odbija się przesadziście od niemal każdej powierzchni w ten sposób, że czasami wręcz oślepia gracza. Wiele scen jest ukryta pod kilkoma warstwami kompletnie zbędnych efektów specjalnych, które psują cały efekt. Gra wygląda i lepiej działa, jeśli to zwyczajnie wyłączysz. Będziesz zaskoczony, jak wiele detali możesz wreszcie dostrzec i jak gra wygląda jak Gothic, wyobraź sobie. Co pewnie i tak chcesz zrobić, bo dość słabo zaimplementowany motion blur rozmazuje obraz za każdym razem, kiedy w ogóle pomyślisz o dotknięciu prawego analoga. Coś, co jest znacznie pogorszone przez czasowy anti-aliasing. Wszystkie elementy obrazu, które są w ciągłym ruchu, takie jak powiewające na wietrze tkaniny, włosy czy zwierzęca sierść, zmieniają się w jedną wielką smugę. Czasami to wpływa też na twarze bohaterów podczas dialogów czy elementy interfejsu użytkownika. Odradzam wyłączenie tego efektu, gdyż powstała pikseloza jest 300-kroć gorsza. Z moich osobistych doświadczeń najlepiej jest po prostu stonować wszystkie efekty na sam dół i ustawić anti-aliasing na ultra, gdyż dopiero wtedy efekt rozmazania jest najmniej bolesny. Wydajność również nie zachwyca. Na moim skromnym sprzęcie ilość klatek wielokrotnie spadała poniżej 30 na sekundę. Ale tego należałoby się spodziewać po prototypie, nie mówiąc też o tym, że do premiery jeszcze ponad rok, na pewno mnie i wielu z was czeka do tego czasu upgrade. Jest jeszcze daleka droga do tego, żeby nowy Gothic mógł być wypuszczony na rynek. Jedno, czego nie do końca rozumiem, to adresowanie go dla fanów. THQ Nordic stara się przede wszystkim uspokoić obawy miłośników serii, podczas gdy sama gra zdaje się być robiona pod wszystkich, którym oryginał być może niekoniecznie przypadł do gustu. Musimy sobie uświadomić jedną rzecz. Była to pozycja kultowa tylko i wyłącznie w Europie Środkowo-Wschodniej. Dla reszty świata to egzotyczna, trochę nieznana gra. Jeśli remake ma osiągnąć popularność poza dotychczasową fanbazą, pewne kompromisy będą potrzebne. Wiadomo, że fani będą chcieli, by tych zmian było jak najmniej, co może znacznie utrudnić jakąkolwiek modernizację. Polecam wszystkim zagrać i wypełnić szczerze ankietę dla devów, nie tylko wieloletnim fanom serii. Mimo wszystko jestem pozytywnie nastawiony do wysiłków studia i z niecierpliwością czekam na jakieś nowe wieści.